Z nami jest pan Mirosław Skrzypczak, właściciel gospodarstwa, które tutaj działa na areale około 350 hektarów. Panie Mirosławie, jakie tutaj są dzisiaj wykonywane działania na polu?
Generalnie jest to uprawa ziemi poprzez ścierniska, poprzez agregat Kongskilde Delta Flex 4,5 metrowy, ciągnie go traktor o mocy 340 koni, to jest DEUTZ FAHR. Poza tym jest drugi ciągnik mniejszej mocy, który głęboszuje przed uprawą to pole. W tym roku na tym polu była pszenica i pszenżyto. W tej chwili część tego pola już jest obsiana rzepakiem. Plon o dziwo, mimo niesprzyjających warunków i spodziewanego niskiego plonu, był bardzo przyzwoity. Osiągnęliśmy plon na poziomie 6,5 tony z hektara pszenicy. Na ten rok uważamy, że jest to bardzo przyzwoity plon.
Pod jaką uprawę teraz jest przygotowywana tutaj ta rola?
W tej chwili mamy na połowie zasiany rzepak, na drugą część będziemy siali pszenżyto praktycznie na całym areale.
I pan korzysta tutaj z marki DEUTZ FAHR. Dlaczego właśnie ta marka, dlaczego te ciągniki?
Korzystam z marki DEUTZ FAHR w zasadzie tylko i wyłącznie. Mamy jeszcze jeden ciągnik Ursus, który jest ciągnikiem pomocniczym. Uważamy, że ta marka jest bardzo przyzwoitą marką pod względem jakości, pod względem wyposażenia, funkcjonalności, taniej eksploatacji. Jesteśmy bardzo z niej zadowoleni.
Czy korzysta pan też tutaj z jakichś nowoczesnych systemów w tych ciągnikach typu nawigacja?
Tak, mamy w dwóch modelach zamontowaną nawigację. Generalnie one pracują przy oprysku i przy uprawie ziemi.
I z jaką dokładnością działa ten system?
Do 2 cm.
Jaką największą moc ma ciągnik, który pan posiada, ciągnik marki DEUTZ FAHR?
W tej chwili jest 270 koni. To jest ciągnik w serii X720, który jest bardzo wytrzymałą maszyną. Oceniamy, że jego moc jest pewnie troszeczkę większa, ponieważ te maszyny, które on ciągnie za sobą, są wielkogabarytowymi maszynami, on sobie doskonale z tym radzi.
Od razu zapytam, jakie to są maszyny, z jakimi największymi maszynami współpracuje ten ciągnik i dzięki temu jakie są potem wydajności?
To jest agregat talerzowy, który spełnia u nas dwie funkcje, mianowicie zrusza ściernisko po zbiorze zbóż. To jest agregat 6-metrowej szerokości i jednocześnie służy nam też do uprawy przeciewnej.
Korzysta pan cały czas już teraz z uprawy bezorkowej.
Nie, jeszcze nie zupełnie. Stosujemy tylko wybiórczo w niektórych asortymentach, szczególnie przy siewie buraków.
Też w części tylko pola, natomiast prawdopodobnie z uwagi na zmieniający się klimat pewnie będziemy przechodzić na system uprawy bezorkowej.
Z nami jest pan Stanisław Gozdek. Panie Stanisławie, jakie to dokładny model ciągnika, z jaką maszyną on tutaj dzisiaj współpracuje?
Jest to model Agrotron 9340 TTV. Pracujemy z maszyną Kongskilde. Jest to agregat uprawowy tutaj do ścina ściernisk. Maską siedzi tutaj silnik Deutz o pojemności 7,8 litra, o mocy 340 koni, wyposażony w dwie turbosprężarki. Oczywiście mamy serce, mamy silnik, ale potrzebujemy jeszcze tą moc silnika przekazać na koła maszyny. Za to odpowiada przekładnia firmy ZF. Jest to przekładnia bezstopniowa Terramatic. Jest to przekładnia mechaniczno-hydrauliczna. Z punktu widzenia operatora mamy od 0 do 60 km na godzinę płynną zmianę prędkości, natomiast pomiędzy oczywiście tym zakresem są cztery przełożenia mechaniczne i w każdym z tych biegów oczywiście komputer decyduje, na którym przełożeniu mechanicznym pracuje ciągnik, w zależności od prędkości i obciążenia. Silnik hydrauliczny przyspiesza ten bieg lub hamuje. Masa tej maszyny gotowej do pracy to jest około 15 ton.
Znajdujemy się we wnętrzu 340-konnego ciągnika DEUTZ FAHR. Panie Stanisławie, za co odpowiadają tutaj poszczególne elementy wyposażenia tej maszyny?
Więc tak, może zacznijmy od początku. To wnętrze to kabina MaxiVision drugiej generacji. Jeżeli chodzi o centrum dowodzenia, jest to zintegrowany podłokietnik Maxcom. Z przodu widzicie Państwo właśnie iMonitor drugiej generacji, 12-calowa konsola. Co możemy w tym centrum, czym możemy w tym centrum sterować? Czy przede wszystkim funkcję ciągnika, jest to dosyć proste, czyli parametry pracy silnika, parametry podnośnika przedniego, parametry podnośnika tylnego, układy hydrauliczne zlokowane z przodu i z tyłu ciągnika, system automatycznego uwrocia, jeżeli mamy zaprogramowany, jakiś sobie wybierzemy w tym momencie z pamięci. W tej chwili operator już nie będzie musiał wszystkich operacji wykonywać manualnie, naciśnie jeden guzik i ciągnik wykona wszelkie operacje. Fajną funkcją, taką dosyć, dosyć, dosyć ciekawą w tym wypadku jest, którą w tej chwili załączymy, jest funkcja Easy Steer. Tutaj operator może uzyskać, zrobimy trójkę, przyspieszenie sterowania kołem kierowniczym. Wystarczy tylko niecałe dwa obroty i uzyskamy pełen skręt kół. Także ta funkcja jest wykorzystywana też przez system prowadzenia równoległego AgroSky, który umożliwia nam właśnie pracę tym ciągnikiem z dokładnością 1 cm. Jak widzicie tutaj w dolnej części na pasku właśnie w tej chwili jest już uzyskana dokładność, prawda, 9 mm. To jest sygnał korekcyjny, wiadomo, że podczas jazdy, pracy możemy też określić zachowanie tego ciągnika na linii, jak szybko będzie reagował na wszelkie, prawda, odchyły od tego prowadzenia.
Tego typu ciągnik no tutaj już umożliwia nam bardzo precyzyjny siew bez użycia znaczników. Na jeden wyświetlacz, który obsługuje funkcję ciągnika, obsługuje prowadzenie równoległe, czyli program AgroSky i oczywiście wirtualny terminal Isobus. Także wszystko w jednym, uproszczone. Co warto też podkreślić, to tutaj od wielu, wielu lat jest to taki znak rozpoznawczy marki DEUTZ FAHR. DEUTZ FAHR koloruje wszystkie sterowniki, przez co ułatwia nam pracę. Nieważne jak wygląda poszczególny, prawda, sterownik, natomiast wiemy, że zielony to podnośnik, pomarańczowy to napędy, niebieskie to układ hydrauliczny i WOM to żółty kolor. Jeżeli pracujemy podczas nocy, wybieramy sobie po prostu oświetlenie, które będziemy wykorzystywać. Jednym włącznikiem włączamy wszystkie światła, bądź też rozłączamy. Także bardzo przejrzysty system, work panel, bardzo ważna rzecz. Jeżeli też pracujemy na systemie prowadzenia równoległego, to żeby też mieć pełną kontrolę nad pracą maszyny, jako nieliczny ciągnik mamy tak zwany work display i ten mały wyświetlacz pięciocalowy, prawda, skupia w sobie wszelkie parametry pracy ciągnika, te podstawowe, które operator podczas pracy powinien monitorować. Dodatkowo mamy też bardzo czytelny panel InfoCenter Pro, w którym no, operator może oczywiście monitorować takie parametry pracy jak obroty silnika, prawda, rzeczywistą prędkość, ale też pewne parametry obciążenie, wykonywaną pracę, to na tym środkowym wyświetlaczu, które w tej chwili widzimy. Ta obsługa jest dosyć przejrzysta, możemy zmieniać te parametry, również niezależnie możemy sobie uruchomić taki prosty licznik tutaj wydajności, zupełnie niezależny od funkcji nawigacji zlokowanej w iMonitorze.
Zdecydowanie wyróżnia ten ciągnik jest również sposób otwierania maski. Jak to tutaj wygląda? Za pomocą jednego przycisku podnosimy maskę?
Oczywiście, DEUTZ FAHR zawsze potrafił i potrafi zaskakiwać swoich klientów. W tak dużej maszynie maska waży kilkaset kilo i zdecydowanie nie byłoby to zbyt lekkie, jeżeli musielibyśmy tą maskę zdecydowanie zamknąć. W związku z czym przeszliśmy na system elektrycznego otwierania i zamykania maski, co za chwilę Państwo zobaczycie tutaj podczas wykonania tej operacji. Wystarczy przy schodkach właśnie panel sterowania, naciskamy przycisk, trzymając ten przycisk, maska automatycznie jest unoszona do góry.
Demonstrujemy.
Także nic trudnego, bardzo sprawnie ta operacja się wykonuje. No i co ważne, drodzy panowie, spójrzcie, że mamy idealny dostęp z obu stron silnika do wszelkich elementów, które należałoby obsługiwać, prawda, w codziennej pracy.